Stoimy we wnętrzu, które z inicjatywy pana dyrektora Krzysztofa Ziemana zostało całkowicie poświęcone Stanisławowi Szukalskiemu. Ostatnie pół roku było prawdziwym tyglem kreatywności, zdobywania jej wiedzy, wzrastającej wrażliwości nie tylko na sztukę, ale również na osobę Stanisława Szukalskiego.
No proszę zobaczyć, to są dwie kondygnacje pełne dzieł sztuki Szukalskiego. Tu jest kilkadziesiąt prac rzeźbiarskich, ale nie tylko są drobne prace rysunkowe, jest korespondencja, są teksty, wydawnictwa jeszcze przedwojenne.
Co według pana profesora jest najważniejsze w sztuce Szukalskiego?
Ja myślę, jest po prostu jego osobowość. On stworzył własny świat. Świat, w którym oczywiście to, co krytycy mu zarzucali, że często korzysta ze sztuki ludów prymitywnych obu Ameryk, no przede wszystkim sztuki Azteków i Majów w elementach dekoracyjnych, w ornamentach, czy korzystanie z kubizmu, futuryzmu, ekspresjonizmu, ale Szukalski był tak genialny, tak cudownie czuł formę, że potrafił te wszystkie inspiracje stylistyczne przetworzyć na własny, niepowtarzalny styl. Gdyby mnie w nocy obudzono i pokazano jakąś rzeźbę, niekoniecznie Szukalskiego, to ja bym wiedział, to jest Szukalski, to nie jest Szukalski, bo nie da się pomylić rzeźb Szukalskiego. Cechuje jej ogromna ekspresja, nasycenie ogromne ornamentami, detalami bardzo precyzyjnymi i przede wszystkim szacunek do człowieka, bo to są rzeźby figuratywne. Człowiek go najbardziej interesował w różnych kontekstach, w różnych sytuacjach życiorysowych. Świetnie znał anatomię człowieka i potrafił to w swoich rzeźbach ekspresyjnych bardzo ładnie wykorzystywać.
I think it's long overdue for him to have a museum to himself, dedicated to him, and I think it's done incredibly well. The quality of what I see is very impressive, and I'm really glad to see it. I was impressed with the visuals. And then after I met him, and he started talking about what it all meant, I think the meaning got more important to me because everything has a really deep meaning to him. He didn't do anything that didn't. So that I find the evolution of seeing and hearing really wonderful and important.
Well, <clears throat> it's the overt, strong poetry in this work, and it's extremely masculine, all of it, and it's nationalistic. It's not soft and caring, you know. It's from a person with a strong personality, and his work comes out on his personality. I think his work is much stronger than he is. I think his work is as strong as he wants to be.
And what, in your opinion, is the most important in Szukalski's art?
The fact that it's coming directly from his soul and he's able to express it.
Yes, like I said in the documentary, you have to suck your own art out of your own thumb. And that's what it is. It's very personal. Nobody is like him. Nobody makes art like him. It's very, very individual.
Dzisiejszy dzień jest dopiero początkiem. Tu jest bardzo dużo gablot, gdzie mamy jeszcze sporo miejsca. Wiem, że jest jeszcze bardzo dużo rzeźb, bardzo dużo rysunków, które są gdzieś tam poukrywane po domach, po garażach. Wcześniej czy później one znajdą swoje miejsce i mam nadzieję, że znajdą to miejsce właśnie tutaj w muzeum.
Chcemy, by Szukalski wrócił na karty historii polskiej sztuki i może nie tylko sztuki, żeby dał się poznać od strony swojej filozoficznej i ludzkiej. Chcemy wzruszyć postacią, o której mało osób pamięta.